Cześć, mamy tutaj naszkicować wykresy funkcji f i g i odczytać z rysunku zbiór rozwiązań nierówności f od x większe od g od x. I pierwsza rzecz, jaką mamy zrobić, no to narysować wykresy. I patrzcie, mamy f od x to jest jeden przez x, czyli najbardziej podstawowa hiperbola, która ma asymptoty na osiach układów współrzędnych, czyli ten fioletowy to jest nasz f od x, a g od x no to mamy tak, asymptotę w y równym dwa, czyli możemy ją sobie naszkicować. Druga asymptota jest oczywiście w zerze, czyli jest na osi y. I ona, ponieważ ma współczynnik ujemny przed x, no to jest, leży sobie w drugiej i czwartej ćwiartce, czyli ta szara to jest u nas g od x. No i teraz mamy przeanalizować, gdzie f od x jest większe od g od x. No to jak widzimy tutaj, jak jadąc sobie po x-ach od nieskończoności, no to na razie f jest mniejsze, mniejsza od g od x, tak? Potem lecimy dalej po fioletowym i widzimy, że fioletowe, czyli f od x, jest większe od g od x. E, nie, to jest głupota. Czyli to muszę ten komentarz trochę poprawić jeszcze raz. No tak. Zaczynam. I teraz już jesteśmy sobie za zerem, za asymptotą zerową i widzimy, że fioletowy wykres jest większy, wyżej leży na tym kawałku niż szary, czyli ten kawałek nas interesuje aż do tego momentu, bo tutaj już zmienia się na to, że g od x jest znowu większe od f od x, czyli nasz ten przedział możemy sobie odczytać, że to będzie x należy do przedziału od zera do jedynki i oczywiście oba brzegi nie należą. No to teraz rozwiążmy sobie algebraicznie, czyli jeden przez x, to jest f od x, ma być większe od minus jeden przez x plus dwa. I wszystko przerzucamy sobie na jedną stronę. Dodajemy jeden przez x, odejmujemy dwa, czyli będzie jeden przez x, dodać jeden przez x i jeszcze odjąć dwa większe od zera. Czyli teraz mamy takie dwa elementy, czyli to będzie dwa dzielone przez x minus dwa większe od zera. Wrzucamy na wspólną kreskę ułamkową, czyli dwa przez x. Oczywiście ta kreska, e, pod spodem piszemy mianownik, który będzie x-em, czyli dwójkę musimy rozszerzyć przez x, czyli mamy tutaj minus dwa x e, i było przez x, wrzuciliśmy na jedną kreskę. Jest większe od zera. E, no i teraz, <clears throat> a jeszcze oczywiście dziedzinę trzeba napisać, że x należy do rzeczywistych bez zera. No i teraz wracamy do naszego przykładu. Możemy to sobie zamienić na wielomian.
Zamiast tej funkcji wymiernej, ponieważ ustalamy tutaj znaki, to ma być większe od zera, to równie dobrze możemy to sobie zapisać tak: dwa minus dwa x razy x większe od zera, dlatego że my mamy sprawdzić, gdzie to jest większe od zera. Czy będziemy mnożyć, czy dzielić, to znak będzie taki sam, tak? Więc zamieniamy to sobie na wielomiany i możemy naszkicować sobie wykres nasz, to jest akurat funkcja kwadratowa. Zaznaczamy sobie miejsca zerowe, czyli dla x samego mamy zero, dwa minus dwa x, no to będzie tutaj jedynka, dla jedynki to ten nawias będzie równy zero. Funkcja nasza ma współczynnik przed x ujemny, bo to jest minus dwa, czyli zaczynamy rysować z dołu. To jest parabola oczywiście, bo jest funkcja kwadratowa. Tak, tak. I teraz zero jest wyłączone z dziedziny, więc tutaj zero nie należy. A też mamy nierówność ostrą, czyli na koniec możemy sobie napisać x należy do od zera do jedynki. Jedynka też nie należy. No i to samo wyszło, co odczytaliśmy sobie wcześniej z wykresu, więc wszystko jest w porządku. Teraz tutaj następny, <clears throat> czyli znowu trzy przez x. Rysujemy. trzy przez x ma oczywiście asymptoty w osiach, tam gdzie osie układu współrzędnych, czyli jak widzicie zielony to będzie f od x wykres. A teraz niebieski ma w x równym cztery asymptotę, możemy ją sobie narysować. Tak, i jeszcze w plus czwórce, bo tu widzicie wyraz wolny jest plus cztery, czyli to jest nasza asymptota pozioma. I teraz można łatwo narysować. Współczynnik przed x w obu jest dodatni, czyli są w pierwszej i trzeciej ćwiartce położone. Mamy wykresy, możemy sobie teraz ustalić, w jakim miejscu to będzie spełnione, czyli f od x, czyli nasza zielona funkcja, a g od x to jest niebieska. I mamy mieć zieloną wyżej niż niebieską, tak? Bo ma być większa wartość. Czyli zielona wyżej niż niebieska, no to jest na pewno na tym kawałku. Dotąd. I tutaj to puste kółko. I zielona wyżej niż niebieska będzie jeszcze na tym kawałku. A nie, przepraszam. To wracamy. I jeszcze na tym kawałku małym, tak? Bo potem znowu niebieska nam wyskakuje na górę, czyli jeszcze to. I teraz możemy to zapisać. X należy do przedziału od asymptoty pionowej, czyli od zera do jedynki. I suma, tu widzimy, że to będzie w trójce to spotkanie na wykresie i to idzie aż do czwórki. I zobaczymy, jak to nam się sprawdzi przy obliczaniu. Czyli wiemy, że trzy przez x ma być większe niż trzy przez x minus cztery, dodać cztery. <clears throat> Wszystko przerzucamy na jedną stronę. No to <clears throat> mamy trzy przez x odjąć trzy przez x minus cztery i odjąć cztery i to będzie większe od zera. A tutaj nie napisaliśmy jeszcze dziedziny, przepraszam Was bardzo. X należy do rzeczywistych bez zera i bez czwórki.
Nie można dzielić przez zero, prawda? A więc teraz wspólny mianownik. No to nasz wspólny mianownik dla tych dwóch wyrażeń to będzie x razy x minus cztery. Wrzućmy sobie to od razu na wspólną kreskę, czyli tak, tę trójkę trzeba rozszerzyć przez x minus cztery. A tę drugą trójkę, tu mamy minus, to piszemy minus, tę drugą trójkę trzeba rozszerzyć przez x, żeby ten mianownik nam się tutaj zrobił wspólny, prawda? I teraz mamy czwórkę, którą musimy rozszerzyć i to, i przez to, i przez to, czyli będzie minus cztery x przez x minus cztery. I to ma być większe od zera. I teraz wymnażamy to wszystko, zobaczymy, co nam wyjdzie. trzy x minus dwanaście minus trzy x minus cztery x kwadrat plus szesnaście x dzielone przez x minus x razy x minus cztery, to jest większe od zera. Robimy porządki, minus cztery x kwadrat, teraz trzy x minus trzy x to zero x plus szesnaście x i jeszcze odjąć dwanaście przez x, x minus cztery. E, wiecie co, ja na przykład nie lubię robić obliczeń z deltą na wielkich liczbach, trzeba wtedy do pomocy kalkulatora się tutaj odwoływać. I teraz po prostu weźmy sobie, sobie podzielmy przez minus cztery. Czyli górę dzielimy przez minus cztery. To będzie x kwadrat minus cztery x i plus trzy. A na dole x razy x minus cztery. I oczywiście, ponieważ dzieliliśmy przez ujemną liczbę, to zmieniamy znak, będzie mniejsze od zera. Liczymy deltę. B kwadrat minus cztery a c, czyli cztery, x jeden będzie równe minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli wychodzi nam jeden, a x dwa będzie równe sześć przez dwa, czyli trzy. Czyli u nas teraz na górze mamy x minus jeden razy x minus trzy i zamieniamy od razu na postać wielomianową, bo to jest nierówność, prawda? Przepisujemy sobie razy x i razy x minus cztery i to ma być mniejsze od zera. Rysujemy sobie teraz schemacik naszego wielomianu. Zaznaczamy pierwiastki. Mamy zero, jeden, trzy i cztery. Dla tych xów to by równało się zero. I widzimy, że współczynnik a mamy dodatni, czyli zaczynamy rysować z góry. Tu jest mniejsze od zera, więc wszystkie te punkty nie będą należały. I gdzie jest to mniejsze od zera? No w przedziale od zera do jeden i trzy do cztery, czyli nasze rozwiązanie to x należy od zera do jeden, suma od trzy do cztery. No i na szczęście wyszło nam to samo, co odczytaliśmy z wykresu.